Siemaneczko, z tej strony Mate. Dzisiaj oczywiście znajdujemy się na CSGO Skins. Przypominam, strona jest dostępna dla pełnoletnich, więc jeśli macie ukończone 18 lat, klikamy sobie plusik, wpisujecie kod MATE, aby otrzymać 10% bonusu do wpłaty, a jeżeli jeszcze nigdy nie użyliście kodu, to 2 zł i 10 groszy na start. Jest event High Noon 19 dni 11 godzin, tryby takie jak zawsze. Dzisiaj, moi drodzy, robimy sobie bitwę na Shardzie, czyli naszym celem jest nie przegrać całego balansu na bitwach, tak jak to było ostatnio. Tylko po prostu robimy shardy i zobaczymy, ile na końcu będziemy mieć. Myślę, że spoko, czegoś takiego chyba jeszcze nie było, żeby po prostu typowo grać shardy za cały balans i po prostu na koniec podsumujemy sobie to, czy byliśmy lekko na plus, czy na minus. I wiecie co, ja bym sobie zaczął może od Ammo Case'a. Razy 4 na 4 osoby i tryb shared. Tutaj do zgarnięcia jest Bayonet Boreal Forest. Oprócz tego chyba jeszcze jest jakaś jedna kosa, czy tam jedna rękawica, nie jestem pewny, więc zwiedźmy sobie tak, jest bot Isamu, bot Adrian i bot Rosso, no i oczywiście ja, więc liczymy na jak najwięcej kos i na start niestety bardzo słabo, czyli tak jak ostatnio było na tej stronie, każdy film to jest porażka właściwie, jest P90 Asimov, ale to jest 57 zł, tak? Przypominam, że to jest bitwa za prawie 6 stówek na shardzie, a na razie no nie oddaje nic zupełnie. 312 USP Monster Mashup, MK Desert Strike i okej, jest Bayonet na szczęście na końcu, ale to jest Bayonet Field Tested. No i jesteśmy na minus i to bardzo dużo, więc klasycznie zaczynamy dzisiejszy dzień. Dobra, teraz tak, teraz myślę, że możemy sobie wjechać, może nie z tym, ale Gold Case'a też nie jestem przekonany za bardzo. Okej, wiem, Ultra Case, niech sobie wjedzie razy 5 nawet, bo czuję, że to może oddać na 3 osoby i tryb shared. Tutaj jest tak, AWP Wildfire, jest jeszcze chyba Wulkan tutaj, o ile się nie mylę, i coś jeszcze, no jakieś kilka fajnych skinów jest, jeszcze jest Orion chyba bodajże, no więc naprawdę i Gut Knife Slaughter, okej, więc naprawdę jest dobrze, jest AWP na start, ale niestety ten słabszy stan, bo tutaj może wylecieć w stanie FN za 1600, jest druga, okej, znowu jest Minimal Wear, 3 skrzynie do końca, no potrzebujemy czegoś jeszcze, jest MK Player tu, ale to nie jest nic jakiegoś mocnego, no tryb zwykły oddałby tutaj niesamowicie. Okej, jest kosa, no patrzcie, jak ja w ogóle kieruję ich, to jest niesamowite. I znowu będzie niestety bitwa w plecy, dokładnie tak. Gdyby to był tryb zwykły, to byłoby naprawdę dobrze. A tak, no to niestety jest zwrot, można powiedzieć. Dobra, zróbmy sobie to raz jeszcze, ale po prostu na 4 osoby. Bo tutaj tak, jest kałaszek Wulkan, jest Gut Knife Slaughter. Naprawdę widzę duży potencjał w tej skrzyni. Okej, dołączył do nas Vaxes, jest bot Michael, jest bot Adrian. No i zobaczmy, jak pójdzie nam w tym momencie. No i na start niestety słabo, bardzo słabo. No potrzebujemy kos, kałaszków, wulkanów, jak najwięcej. A na razie dwie pierwsze skrzynki, tragedia, tragedia, nie ma co się oszukiwać. Trzecia skrzynka również, no nie wiem, jak tak będzie to wyglądać, no to kolejny odcinek GG, to bardzo szybko, ok, jest Gut Knife.
Ale on za bardzo nic nie zmienia, jak tak patrzę na to. No i jest niestety tragedia. Tragedia 330, zostaje nam 528, no to jest hit. Co się ostatnio dzieje na tej stronie, to ja nie mam w ogóle pytań. Okej, 544. No może medium case, niech sobie wiedzie w sumie na koniec. Okej, trzy osoby, tryb shared. No i tutaj tak, WP Asimov. Jeszcze jakaś chyba fajna MK jest. Nie jestem pewny, ale coś mi się kojarzy, że to jest właśnie MK jakaś. No i tutaj potrzebujemy jak najwięcej, jeszcze jest Orion, okej, więc Orion, AWP Asimov i coś jeszcze tutaj było ciekawego. Może wyleci, no ale na start, jak widzicie, to klasycznie, tak jak ostatnie bitwy to wygląda. Okay, jest jeszcze Kałaszek Asimov, okej, ale to jest tylko 212 zł, wiadomo, zawsze coś, aczkolwiek potrzebujemy ich więcej, jest Orion, okej. Field tested za 355, bardzo ładnie. No ale jednak jak tak to się skończy, no to będziemy dużo na minus, więc no potrzebujemy czegoś jeszcze. Jak widzicie, nic fajnego nie leci i chyba tak skończymy ten film niestety, bo jest AWP Asimov na całe szczęście. No ale to i tak 523, 420 do podziału i mamy 422 zł. No i teraz nie mam pojęcia, co w ogóle mogę zrobić z tym, bo każdy shared jest w plecy. No wszystko jest w plecy ostatnimi czasy, więc no chyba po prostu trzeba zrobić bitwę zwykłą i albo coś zgarniemy. Tak już na koniec. No chyba, że wjedziemy po prostu medium case. Razy 4 na dwie osoby. Dobra, niech będzie tak. Tryb zwykły. Na koniec, bo jak chcemy się odkuć, no to innej możliwości za bardzo nie widzę. Jest Bodisamu i zobaczmy, jak to pójdzie w tym momencie. Na start P2000 Oceanik, no świetny drop po prostu. Nie ma co się oszukiwać. P250, jeszcze lepiej. No, wymarzona petka oczywiście. Dwie skrzynie do końca, okay, jest Orion, na całe szczęście. No ale to i tak dużo nie zmienia, no potrzebujemy czegoś jeszcze, bo w innym wypadku no to... No i okej, wygrywamy, ale co z tego? Co z tego? No dobra, 5 stów mamy. Ja sobie to zostawię, wiecie, żeby coś z tego mieć filmu chociaż. Możemy wrzucić 330 punktów tutaj i dostajemy 29 groszy, no wybitnie. I 25 koła punktów, to niech wleci gloczek Neo Noir. Sprzedam. I zrobimy na koniec bitwę jakąś jeszcze. Tylko tak, mamy 138 ziko, no to może jakąś jedną skrzynkę, jakiś szczęśliwy traf, tylko którą by tutaj wybrać, żeby kosztowało to 130 zł, no za bardzo nie ma takiej. Tu jest właśnie największy problem. Czekajcie, no chyba, że wjedziemy razy dwa to. Dobra, spróbujmy coś takiego i proszę o tego czarma Hot Hole, mam nadzieję, że wyleci, fajnie by było, żeby tutaj jakkolwiek wrócić.
Na start nie mam pojęcia, ile to jest warte, więc tego wam nie powiem. 45 zł Dinner Dog, my jakiś Dance Banana i ostatni chyba jest w plecy, dokładnie tak. No ale czego by się spodziewać po ostatnich dokonaniach tutaj. No i co, pamiętajcie o prezentach, macie naprawdę fajne prezenty do zgarnięcia. Bayonet Lore na trzech płomieniach, Good Knife Night na trzech płomieniach, Famas, Kosa, inne skiny po 100 zł. Myślę, że spoko. Mamy jeszcze 29, to możemy to wykorzystać. Wiadomo, że pewnie nam nic nie wyleci, ale no warto spróbować. Czekajcie, mamy 29, 53, więc możemy otworzyć Saloon Case i w ogóle jest jakaś nowa skrzynka retro i dostajemy Sawed Off a Highwayman. No to sami widzicie, że bez szału, 5 zł. No już chyba nic tutaj nie wskuramy niestety. Bardzo bym chciał, ale no szczerze no nie mam możliwości takiej. Piszcie mi oczywiście propozycje nowych filmów w komentarzach, co ciekawego możemy zrobić. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i siemka.